Możemy? Kameruj się? Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was, kochani, bardzo, bardzo serdecznie. Słowo, którym dzisiaj się modle brzmi: Czy? Nie ma chyba miejsca na kuli ziemskiej, gdzie to pytanie i to słowo czy wybrzmiewałoby mocniej. To znaczy jeśli ktoś, miał być, jeśli ktoś miał okazję być nad jeziorem galilejskim w miejscu, gdzie dzisiaj znajduje się kościół, tak zwany kościół prymatu, czyli kościół, kościółek upamiętniający tę scenę z Ewangelii, kiedy Jezus pyta Piotra o miłość i przekazuje mu wadzę pasterską, o czym w Ewangelii usłyszymy tak naprawdę jutro w dalszej części tej, tej perykopy. To każdy, kto tam staje, każdy okrzczony, chyba z jakąś potężną siłą słyszy to samo pytanie: czy w życiu ucznia, w życiu księdza w ogóle, bycie w tamtym miejscu i możliwość usłyszenia tego pytania, czy kochasz mnie bardziej aniżeli ci, jest absolutnie wyjątkowe. Ja przyznam Wam szczerze i podzielę się takim świadectwem, że za każdym razem, kiedy staję przed kościołem, kościółkiem Prymatu nad Jeziorem Galilejskim to ciarki mnie przechodzą po plecach i przechodzą po plecach mam gęsią skórkę i w, w, z tyłu głowy cały czas kołacze mi to pytanie czy? Można różne rzeczy mówić e, pielgrzymom, z którymi się tam przychodzi można mówić różne rzeczy w konferencji, którą się choćby głosi na Jeziorze Galilejskim można podziwiać te piękne wzgórza i okolice jeziora Galilejskiego, można się zachwycać tak zwaną rybą świętego Piotra, ale cały czas z tyłu głowy i w sercu, cały czas na nowo powtarza się to pytanie: Czy życzę Wam, kochani, sobie też, byśmy dzisiaj zostali przeniesieni nad jezioro Galilejskie, aby każdy z nas usłyszał właśnie to pytanie od Jezusa. A na odpowiedzi niech nas błogosławi szczerze Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Do jutra.